Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony WiewiorQ, a dzisiaj wam pokażę, co zostało dodane w Pet Simulator 99, ale jeszcze przedtem zostawcie suba i lajka. To zaczniemy od tego, co zostało dodane i później wam pokażę, co też było na Admin Abuse. Więc zostało dodane Admin Abuse Halloween World, limitowany Gargantuan Pet jest też z Forever Packa i właśnie z Admin Abuse też da się zdobyć. Spooky Petsy, Halloween Eggs, Craft Pety, czyli wiecie, tak jakby craft maszynka w Steal a Brainrot, Upgrade maszynka to już wiecie, to jest klasyk. Halloween Questy to to, co było na Pet Simulator X na chyba pod koniec. Wiecie, są to takie questy i luck upgrade'y. Limited Time Fantasy Egg Future, czyli jest teraz nowy future na Fantasy Egg i Clan Battle nowe. A Exclusive to jest Exclusive Shop Raffle. Cóż mogę pokazać? Jest nowy Spider Pack. On się prezentuje tutaj. Jest właśnie Gargantuan Doge, Fetch Pumpkin, Future Witch Wolf i Titanic Blobbenstein. Spider Gift do zdobycia. Więc naprawdę to fajnie wygląda. O, tu nad czyszczące na Future są. Weekly Package Rewards z nowym jajkiem, a natomiast to jest Brainrot Egg. I tutaj są jest Cappuccino, Patatim, Tralala, Future, Titanic Crocodilo i Gargantuan Cappuccino Brainrot. No szczerze, mi się tylko tak średnio podoba, czy podoba mi się te ekskluzyw, jakie mi się podoba, wiecie, o co chodzi. Wygląd tego jajka, ta Brainrot to troszkę nie pasuje chyba do Pet Simulator, ale dobra. To są dodany Halloween Pack. I są dużo rzeczy, boosty. Boosty chyba też mam te boosty, na dużo, bo poleciał dużo na Admin Abuse, jak pamiętam. Gdzie są te boosty? Czekajcie, one gdzieś tutaj powinny być. Boosty. Czekaj, boost, boost. To nie wiem, tylko to sobie zaraz poszukam. Może chodźmy na ten Halloween event. To jest taki Steal a Brainrot jakby. To Steal a Brainrot ale bez okradania, czyli a Brainrot. To, że sobie zarabiacie pieniążki, za to kupujecie jajka i za te jajka zrobię wam pety, czym lepszy pet, to tym więcej pieniążków, a czym więcej pieniążków, to odblokujecie lepsze domy, a czym lepsze domy, to lepsze jajka. I tak w kółko. Więc ładuje nam. I dobra, jesteśmy. Dołączyliśmy. Czekajcie, zobaczcie, jak te boosty się nazywają. Halloween, Halloween, dobra.
Halloween. No ja mam tych boostów troszeczkę. No dobra, jesteśmy. Tutaj troszkę na awku mi się zarobiło. Tylko ja zrobiłem głupią rzecz, bo na Admin Abuse były Spider Eggi. I też Reaper dostałem, to są prawie najlepsze. Ale chcę coś sprzedałem, bo chciałem sobie pety sprzedać te stare. A dobra. Tutaj mamy cukierki. Czy możemy... Nie, już nie, jeszcze nie możemy nowego domku. Zróbmy opening. Dobra, o, właśnie tutaj są procenty na jajka, z tych jajek lecą pety. O, dwa spider, dobra. To sobie na razie ściągnę. Daję te dwa spider. 4 T. I tutaj jedno. O, do Clan Battle właśnie są za to punkty. Właśnie Clan Battle. Do Clan Battle, oj, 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 to trzeba dużo punktów strasznie. Czy o czymś wam jeszcze nie powiedziałem? Tutaj... Chyba co zostało? A, jeszcze MVP Chest Refresh. Tam jest nowy Titanic Future. I dobra, tutaj coś wyleciało. Tutaj nie. O, mami. Mumi, mumi. Dobra, to biorę, biorę, biorę. Będziemy sobie też mały opening zrobić. Sell. Ja tam jajko sprzedałem niechcący. Dobra. To opening robimy jeszcze szybki. Tych najlepszych jajek. Polecą. Dobra. Jest jedno. Dobra, mamy dwa. Więc hop. To też pewnie się pojawi za niedługo jakiś opening z tych najlepszych tutaj jajek, czyli pewnie z tych Reaper i tam jeszcze jakichś innych. To nic nie poleciało. Co te Halloween upgrade'y, no to już było na dużo eventu. Czy to już kiedyś było, to na dużo raz było, więc to już nie będę wam tłumaczył. Tu macie tutaj upgrade'y różne. Tutaj są właśnie te questy. Trick or Treat 100 times. To akurat nie wiem, o co w tym chodzi. I jest tutaj craft maszynka właśnie, tylko coś zepsuta jest chyba. A teraz macie ten nagrania z... Dobra, więc już jesteśmy sobie na Admin Abuse i dostaliśmy jajka. Każdy dla siebie, więc otwieramy. To jest Brainrot Egg, uwaga, uwaga. I Tarala Brainrot, ale nazwa normalnie. Ogólnie teraz dobra. Jest 1% na Titanic. Titanic! Titanic ktoś ma! Titanica ktoś ma! Titanica! Co? Titanica ktoś dropnął! Titanica! Dobra. Ogólnie jesteś mniejszy, to jest jakaś... 1% na Titanica był. I ktoś dropnął Titanica tutaj na tym serwie. Wow! No teraz może sobie sprawdzić sobie jest szansa na Titanica jest niewiadoma. Na resztę też, a na Peta też jest niewiadoma, czyli na rzadki, więc sobie otwórzmy. Pisał, że Jure... Nie umiem angielskiego, więc wam nie przeczytam, ale dużo jajek, to mi się podoba.
Dobra, coś wyleci? Raczej nie, ale dobra. Szkoda. Smutne bardzo. To co? Znaczy, czekamy do końca o boosty. Ten boost to będą gigatanie przez ten admin abuse to był. Dobra, i czy coś wyleci? Chyba już nie. Czemu my w kosmos w ogóle lecimy? Nie wiem. Ale mam pytanie. O kurde, co to było? Co to jest za ogromna głowa krowy? Co to jest? Ja się boję. Matko. Ta krowa się wywaliła. Co ją skina? W ogóle było 0,3% na tego, na Gargantuana, ale ja oczywiście nie dropnąłem, bo bym się zdziwił. Chyba na Gargantuana. Ale są gifty oczywiście. Let's keep it. Kurde! O, ekskluzywa dropnąłem Candy Unicorna. Patrz, patrz, co się dzieje. Widzicie to? Kolejny ekskluzyw. O kurde, czekaj, sobie zejdę z Titanica nawet. Krową. Candy Unicorn, super. Jest 6% na Fuge'a, a więc nie dropi. Tutaj dużo osób dropnęło Fuge'a. Tylko nie ja oczywiście. 6% na Fuge'a, a jego to Fuge. Fajnie, ale nie. O, jeszcze jeden gift, proszę cię. Tak, a do ekwipunku dodaję, dobra. Tak? Nie ma, to nie wiem, o co chodzi. Więc ja ani jednego Fuge'a nie dropnąłem, ale dostałem właśnie od random jakiegoś. Fuge Blue Lucky Block, dziękuję. Co ja? To chyba jednak dropnąłem? Czekajcie, coś mi nie pasuje. To nie wiem, jakim cudem, czekaj, nie, no to założyć nie mogę. A właśnie dziękuję, że to oglądasz. A, jeszcze od wnuku, dziękuję też. Dostałem od wnuku. 112 i jeszcze od Ultra Galoba. Dziękuję, dziękuję. To chyba tyle. Tak szczerze, ja ten update oceniam. Na początku był taki czwórka, też dodaję siódemkę, bo fajny, fajny moim zdaniem jest. Więc co, dziękuję za oglądanie i pa, widzowie.